No cześć, dzień dobry, witajcie w popołudniowej sesji środowej magnetycznego. Słuchajcie, zanim zacznę pracę, no to tutaj rano moja fanka, jedna z pań, klientek i wiernych widzek, jak się okazuje, zarzuciła mi, że nie ma ze mną kawy, że nie ma ze mną porannej kawy. A kawa była po prostu poza obiektywem, ale kawa zgodnie z obietnicą wróciła, tak jak obiecuję, tak jak obiecałem, tak tego dokonuję, z dedykacją dla Moniki, pani Moniki. Moniczka, kawa jest dla ciebie. Czeka, jest dla ciebie i czeka na ciebie. Także postarałem się i tak jak obiecałem, z dedykacją. Także śpiewać jak kurier nie będę, ale kawa jest. Kawa jest obiecana specjalnie dla ciebie. <laughs> No, także Moniczka, kawkę masz obiecaną i cóż, moi drodzy, zabieramy się za pracę, no bo co? Bez pracy nie ma kołaczy, czyli w tym wypadku kawy. <laughs> Żeby się napić kawy, trzeba coś zepsuć. A żeby naprawić, trzeba zepsuć. Dobrze, kochani, tam zabieram się, na tamtym stanowisku zabieram się może za regenerację tych ścieżek. Może warto byłoby troszeczkę nad tym czasu poświęcić. Tam muszę ścieżki troszeczkę podskurować i w jakiś sposób to zabezpieczyć. I tak jak pokazywałem rano, te ścieżki może się tutaj uda coś zrobić. Tutaj mam części do tego pada mojego nieszczęsnego. Może z dwóch uda złożyć się jeden. Zobaczymy, czy to da radę, czy też nie. Jestem tutaj w swojej płytce wymieniłem analogi, a tu mam płytkę ze złączem, bo jak to zrewidowałem, to słuchajcie, nie opłaca się tego w ogóle tutaj naprawiać i regenerować tych ścieżek, ponieważ te pady się psują na potęgę. To się gra i to się psuje i to się używa, więc to się zużywa. Także cóż, miłego popołudnia Wam życzę i wieczoru, a ja biorę się za robotę. Sprzątam sobie troszeczkę stanowisko, bo tu jest brudzone tym wczorajszym radiem, którego radioodbiornikiem budowlanym, którego też nie odpuszczam, ale no są rzeczy mniejsze, które muszę szybciej zrobić tutaj i uprzątnąć to wszystko i wtedy mogę na biurko z powrotem i tam będziemy go gnębić na pewno. Także łyk kawy i do roboty.